Myślę, że najważniejszą sprawą, o której trzeba pamiętać, kiedy się zadaje pytanie, które chrześcijaństwo jest prawdziwe, kluczową, jest to, że chrześcijaństwo o sobie naucza, że jest religią objawioną przez Boga, to znaczy taką, która nie pochodzi od żadnego człowieka, nawet żaden człowiek nie jest, nie byłby w stanie jej sobie wymyślić, prawda? Jak pisze apostoł Jan w prologu do swojej Ewangelii, Boga nikt nigdy nie widział i to Syn Boży, który przyszedł na ziemię, pouczył o Bogu, prawda? Od Niego to znamy. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w pierwszych dwóch rozdziałach mówi, tłumaczy, że, że żaden mędrzec nie był w stanie wymyśleć Ewangelii, domyśleć się, jaka jest treść Ewangelii. Paweł tam bardzo ładnie tłumaczy, no któż zna głębokości człowieka, jak nie duch, który jest w człowieku, a któż zna treść głębokości Boga, jak nie duch, który jest w Bogu. I gdybyśmy tego ducha nie dostali, to byśmy nie wiedzieli, co jest, co jest w Bogu. I wiele, wiele innych razów jest wyraźnie podkreślona inicjatywa Boża w objawieniu. Myślę, że najbardziej jednoznacznie w Ewangelii Mateusza jedenaście dwadzieścia siedem, kiedy Jezus mówi, nikt nie może poznać Ojca, tylko z ludzi oczywiście, tylko ten, komu Syn zechce objawić. Bóg ma inicjatywę w objawieniu. I teraz, jeżeli w ostatecznych czasach, czyli w czasach ewangelicznych, Bóg przemówił do nas przez Syna, to pojawia się pytanie, ale w jaki sposób mówi do nas dzisiaj? Czyli jeżeli kluczową sprawą jest odnaleźć to objawienie od Boga, a nie sobie je wymyśleć, prawda, bo nasz rozum jest niezdolny do tego, tylko odebrać to objawienie, to pojawia się takie pytanie, no to gdzie je można znaleźć? Gdzie jest treść tego objawienia w takiej formie, która jest prawdziwa, która jest nieskażona, która odzwierciedla zamysł Boży w najlepszej, naj, naj, najdoskonalszej formie?